Witam. Mamy zaćmienie księżyca. U dołu. O, teraz dobrze widać. Widzimy, że księżyc wchodzi w cień Ziemi. Za chwilę zobaczymy dalej, jak to wygląda. Zobaczymy z zoomem cyfrowym, jak to wyjdzie. No, cyfrowy zoom nie jest najlepszy, no ale po co powiększać w jakimś sofcie, jak można na kamerce. Na razie jeszcze mamy cały czas. Oj, statywik by się przydał. No, statywik by się przydał, Holender. No nic, ale bardzo pięknie widać. U dołu zaczyna się zaćmienie robić. Może przybliżymy jeszcze więcej. No teraz mamy 150 przybliżenia, ale to już nic nie widać. Do 40 jeszcze jako tak. No, jakieś 40% księżyca zostało. Do całkowitego zaćmienia. Nawet 30 powiedział, rzekłbym. O, teraz tutaj lepiej to jest widoczne. O, mamy całkowite zaćmienie księżyca. Proszę zobaczyć. Żałuję, że nie mam statywu. Może będzie widać lepiej. O. No niestety. Kamerka słabo uchwyca ostrość księżyca. O! No niestety, o, teraz możemy zobaczyć przez chwilę księżyc i cień, jaki na niego Ziemia rzuca. O, teraz jest troszeczkę lepiej.
Zaćmienie księżyca już się kończy. Teraz jest czyściej na niebie, to na pewno coś więcej zobaczymy. No, całkiem nieźle to widać. Nawet powiedziałbym, że świetnie. Super. Ale łapa mi się trzęsie, statyw by się przydał. No, jest nieźle. 60 razy, ale tu już zoom cyfrowy wskakuje. Zostańmy przy optycznym. No. Całkiem milutko. Kręcimy dalej. No, księżyc prawie się już pojawia w całości. Jak widać. O, jeszcze troszeczkę. Dopiero w połowie się pojawił zaćmienia. No, już cyfrowy zoom się pojawił. I księżyc już w całej okazałości praktycznie. No, jeszcze troszeczkę cień go przykrywa. Tak jak tutaj widzimy. Prawda?